Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Z tej strony Jakub Hodowca Królików. Na samym początku wbijajcie na kanał Sebastiana Olichwiruk, tu macie link na samym link macie w opisie i tutaj macie na ekranie w dolnej części pokazane jego konto na, Facebook, na Facebooku, na YouTubie, sorki. Taki trochę jestem rozkojarzony, bo tutaj za mną się fajne, ciekawe dzieją rzeczy, za chwilę wam pokażę. Tak jak to właśnie teraz widzicie w tytule tego filmu, możecie właśnie zauważyć, są kaczki. Kaczki są. Za chwilę do tych kaczek przejdziemy. Tylko chciałem jeszcze raz tak pokazać, jak młode, te bossy. Dzisiaj to tak będzie takiego bardziej trochę odzwierciedlenie od tych królików. Gdzie one są? A, gdzieś się nie pochowały. A, gdzieś pewnie są. Będziemy im przeszkadzać. Ale już normalnie chodzą i jedzą pomału. Ale jeszcze nie pokazuję nic, nie zdradzam. Aha, i jeszcze wam to powiem, że musiałem tutaj sobie przesadzić tutaj te dwie samice belga. Tą z tą. Ponieważ zaczęły się sobą interesować. Jedna na drugą wskakiwała, a się a po prostu zwątpiłem aż, no musiałem sprawdzić, czy po prostu są to dwie samiczki, ale tak, były dwie samiczki. Bo jak wiecie, tutaj po tym incydencie, incydencie tutaj z tą samicą, co tutaj był samiec, teraz jest samica tego Termonda, to trochę się trochę zwątpiłem. Ale nie, tutaj są dwie samice, na szczęście tu jest druga samiczka. A więc dobrze się mają, nowe nabytki też bardzo fajnie. Tereska. Tego pana jeszcze nie mam imiona, możecie pisać w komentarzach, jakie byście dla niego wybrali imię. Jest to francuski baran Hawana, pełnobarwny. Tak, żeby coś pasowało tej właśnie do tej Tereski, nie wiem, może jakiś Tadziu, coś. Niech każdy pisze tak po jednym imieniu i tacy, co mi się spodoba, to po prostu zostanie na filmiku pozdrowiony. No, no to co, no to takie widzicie, te tyle filmów są kaczki, jak mówiłem wcześniej. Dzisiaj będzie odcinek krótki. Dobra, nie gadam już dłużej, bo nie za, za, za zanudzę. Zobaczcie, jest tu kaczuszka jedna, jest to kaczka, a tu jest kaczor. Te kaczki przed wami ukrywałem około tygodnia już, nie, gdzie jak tygodnia, dwóch tygodni około. Ponieważ myślałem, że one, bo przyleciały do mnie w jeden dzień, byłem akurat w pracy i tutaj mówi, dzwoni do mnie tata, że są kaczki w oczku. No, przyleciały pewnie, nie? To nie są ogólnie moje kaczki, są to kaczki dzikie. Bardzo fajne. Jest kaczor i kaczka. Są to kaczki dzikie, przyleciały pewnie z, ze stawu, tam niedaleko mam staw taki osiemset metrów.
Od mojego domu jest taki duży, to jest taki bardziej zbiornik e, retencyjny. Sztuczny, sztuczny zbiornik. I sobie przyleciały. No i po prostu zauważyłem, że przylatują codziennie o godzinie czternastej, szesnastej. A w tych godzinach to jest obecnie chwila szesnasta, godzina szesnasta. I se przylatują właśnie w tych godzinkach do mnie. I odlatują albo w, e, wcześniej rano, albo, albo późno wieczorem. I zaraz to pokażę. Ja tutaj taki czasami daję kukurydzę. Więc te kaczki tak jakby u mnie się zamieszkały. Taki próbny okres, bo wiadomo, one pewnie gdzieś teraz sobie znoszą też yy, jajka, może gdzieś to się kaczka, bo tu widziałem, że kaczor ją tutaj w wodzie dreptał. O, zobaczcie, już idą. I nie wiem, może bym sobie te kaczki złapał jakoś. Bym sobie tu u siebie je przytrzymał. Bym im sobie o, lotki obciął. O, zobaczcie, to będzie tak kaczka jadła. Nie chcę jej płoszyć. O, o jest kaczuszka. Może bym sobie u siebie zostawił. Bym tu jakąś taką małą budkę lęgową zrobił, by sobie żyły. Źle by nie miały, bo mają oczko, miałyby się kąpać. A filmik nagrywam właśnie, jak byłem tutaj sobie u królików. Yy, I tutaj i robiłem coś u nich i miałem sobie akurat telefon. I przyleciało akurat. No to mówię, telefon do was nagram. Trochę zaczyna teraz padać. O, chmurzy się. Trochę mi tu kropi. No więc jak widzicie, na ostatnim live'ie kilka osób się mnie pytało, bo dałem do miniaturki właśnie te kaczki. I było pytanko do mnie, czy hoduję te kaczki. No i właśnie dałem z tego odcinek. I już wiecie, że to nie są moje kaczki, ale może będą moje kaczki. Nie jest żaden problem te kaczki złapać. Mam kilka fajnych sposobów, ale piszcie w komentarzach, jakie macie na to sprawdzony sposób. Ja w ogóle nie wiem, czy byłby sens trzymać te kaczki. Jeszcze tutaj dajcie mi jakieś propozycje w komentarzach, czy w ogóle jest jakikolwiek sens, żeby je trzymać, czy w ogóle to się opłaca. No wiadomo, dla mnie to by nie było, to bardziej młode dawało na sprzedaż. To bardzo fajna barwa, mi się podoba ten samiec. Samiec, kaczor. Jestem już bardziej od królików przyzwyczajony. O, tak to zrobimy ładnie. O, bardzo ładne kaczki, teraz się rozpadało, zobaczcie po oczku jak pada. Nie wiem, czy widać. Widać, teraz zaraz znikam. No, więc kaczki tu u mnie żyją. Przylatują tak na piętnaście, piętnaście godzin, chciałem powiedzieć. No około dziesięć godzin przylatują do mnie. To są kukurydzę jedzą. Wiadomo, jak kaczka na jajkach tam gdzie je znosi usiądzie, no to nie będzie tutaj przez kilka miesięcy tych kaczek u mnie, może później znowu przylecą. Ale fajnie, aby wtedy się znosiło jajka to u mnie. To u mnie ma, ma oczko, a tam jakby gdzieś Pewnie, pewnie tam gdzieś znosi te jajka, tam przy tych piaskach, tam gdzie woda, tam jest pełno innych kaczek. Tu miałaby spokój, miałaby jakąś budkę lęgową zrobić, chociażby nawet tam w tamtym gnojowniku. To też nie jest źle. No. No. Zobaczcie, jak sobie zjadają suchą kukurydzę. Dałem kiedyś im taki chleb trochę namoczony z wodą, ale nie za bardzo chciały jeść. Ale chleb chyba nie jest zdrowy, bo on jest zakwasza czy coś takiego. No, dobra. Więc temat kaczek jest wyjaśniony. Będę może na kilku odcinkach o królikach wam pokazywał te kaczki, jak będą oczywiście. Tak jak mówiłem, przylatują tak o godzinie czternastej, tak do godziny szesnastej. Tak jak już o tej godzinie nie przylecą, to wiem, że cały dzień nie będzie w ogóle u mnie. No. Więc nie wiem, piszcie, czy by się opłacało te kaczki, czy w ogóle ktoś by chciał mieć takie kaczki młode u siebie, to może bym wam wysyłał później. No, no to co, no to dziękuję za obejrzenie odcinka. Dzisiaj taki szybki odcinek, sześciominutowy. No i trzymajcie się, pamiętajcie, żeby wbić na kanał Sebastiana. No, siemka, cześć.